Szanowni Państwo, zapraszam Was na zaprawę. Dzisiaj nie będzie żadnych ogłoszeń. Chciałem Wam tylko pokazać, zmieniłem lokalizację i teraz mieszkam w takim kolumbijskim osiedlu z kolumbijską rodziną. Jest bardzo miło i fajnie, ale minus jest jednakowoż taki, że zobaczcie, oni tu nie mają żadnych dywanów. Wszystko jest głośno, nagrać się nie można nic, więc jest, jest różnie pod względem dźwięku. Jak ktoś włączy telewizor w domu, to huczy wszędzie. No ale takie życie, nie? Moi drodzy, a w międzyczasie jeszcze chciałem was zaprosić na przyszły weekend skupienie z ojcem Darkiem Piórkowskim o nadziei. Trochę jakoś tak się w ogóle rozwala rzeczywistość i ludzie tracą nadzieję, a, a można tą nadzieję mieć jeszcze chrześcijańska nadzieja ma coś takiego w sobie, ona jest trochę inna od tej nadziei, którą też mają ludzie yy, poza kręgiem chrześcijańskim, ale ta chrześcijańska ma jakąś taką siłę do zmiany rzeczywistości. Jak ją odzyskać? O tym jak zawsze fajnie Darek yy, w przyszły weekend na Zoomie można być na żywo, można się zapisać, mieć tylko nagranie. Link w zapis, yy, w, ojej, zapisy w linku pod filmem. Zapraszam was bardzo. No nie, chciałem na balkonie, ale się nie da na balkonie, za głośno to jest. Samolot właśnie przeleciał. Nad, pod lotniskiem mieszkam. To okno, to jest, wyobraźcie sobie, okno na korytarz. I nie na klatkę schodową, tylko na korytarz wewnątrz mieszkania. W Polsce <laughs> czegoś takiego nie widziałem, ale tutaj, jak widać, się zdarza. Klaustrofobia totalna. No ale cóż. Brzmi ten tekst, który będziemy medytować, czyli Łukasz trzy, dziesięć, osiemnaście, brzmi następująco. Gdy Jan, naucz- Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy, co mamy czynić? On im odpowiedział, kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, kto nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest i rzekli do niego, nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział, nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze, a my co mamy czynić? On im odpowiedział, na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich, ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę.
Moi drodzy, więc w tym tekście mamy coś bardzo, bardzo ciekawego, takiego bardzo życiowego mi się wydaje, bo jest cały lud Izraela, który jest chrzczony przez Jana wodą i kiedy ludzie go pytają, co mamy robić, i to jest pytanie i twoje, i moje, wszystkich ludzi się zastanawiają w życiu, co robić, żeby nie skończyć w piekle, albo żeby pójść do nieba, albo żeby zwyczajnie być dobrym człowiekiem. I Jan odpowiada im takie bardzo proste rzeczy. Zobaczcie, że kiedy ktoś go pyta z takiego normalnego ludu, powiedzmy, to on mówi, jak są ludzie biedni wokół ciebie, to się podziel, jak masz czym. Nie? On nie mówi o heroicznym oddawaniu czegoś, co masz jedyne, tylko jak masz dwie rzeczy, to podziel się z tym, kto, który nie ma. Potem zwracają się ludzie, którzy mają jakąś władzę. I on ich pyta, oni go pytają, jakby co mamy robić. On mówi, na nikim nie wymuszajcie więcej pieniędzy, tylko celnicy, tylko po prostu uczciwie żyjcie z tego, co zrobiliście, nie bądźcie, nie, nie wyciągajcie pieniędzy od ludzi. Żołnierzom powiedział to samo. Czyli on mówił, zobaczcie, o przyzwoitości. O zwykłej przyzwoitości. I teraz ludzie go pytają, bo myślą, że on jest Mesjaszem. Czyli to, co on proponuje, to jest to, co ma przyjść od Boga. Zwykła taka przyzwoitość, uczciwość wobec ludzi, podstawowe rzeczy. A on mówi nie. I to jest ciekawy moment, bo to jakby symbolizuje, myślę, wiele osób z nas, którzy, wiecie, my tak mamy, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, nie, nie robię jakichś nie wiadomo jakich wielkich przekrętów, więc wszystko jest w porządku, nie? I, i mi się wydaje, że to jest Mojżesz, to, to jest Mesjasz, czyli to jest to, o co chodzi, nie? A Jan mówi nie, to jest jakieś... Yy, jakaś podstawa zupełna, ale to jeszcze nie jest przyjście Chrystusa. Ja nie jestem Mojżeszem. To, do czego ja was zanurzam, bo chrzest to jest zanurzenie w języku greckim, to nie jest to. On mówi, dopiero przyjdzie po mnie ktoś, kto was ochrzci ogniem i Duchem Świętym. Czyli chrześcijaństwo, pójście za Chrystusem to jeszcze nie jest to, że nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, ogólnie w porządku różne rzeczy robię, ale cały czas tam się plączę, nie? Wiecie, bo ktoś tam grubych rzeczy nie robi, ale mnóstwo małych, mnóstwo nieuczciwości w drobnych jakichś, nie wiem, tam finansowych rzeczach w pracy, mnóstwo nieuczciwości w obgadywaniu ludzi, robieniu im złym opinii, mnóstwo, mnóstwo takiego pomijania osób, które, którym realnie mógłbym pomóc na przykład, ale bardziej stawiam na swój komfort, żeby tak się dobrze czuć, a on jak się czuje, no to, to mniej mnie to obchodzi, nie? I, i wiecie, w tym, w tym zanurzeniu Janowym, no to jest mnóstwo pomieszania. I to, co mówi i co zrobi Jezus, to Jezus y, y, zrobi, ma wiejadło w ręku i omłot. Nie wiem, czy wiecie, Pewnie większość z was wie, ale kiedyś jak młócono zboże, to wyglądało to w taki sposób, że na klepisku, czyli na ubitej ziemi, dziś, dzisiaj to raczej robi, ro, robiliby na betonie, ale betonu nie było wtedy. Rozsypywano kłosy, to z góry ucięte i to trzeba było cepem okładać. Cep to był taki jeden, ta, jedna taka drewniana część, bo tu była taka druga krótsza i ono to było połączone rzemykiem, trzeba było to tak kręcić w ręku, musiało się to obracać i uderzyć, nie? I wtedy to się kruszyły kłosy, wylatywało zboże i te plewy były, były między nimi. I to był omłot. I ten omłot, czyli to pomieszanie, trzeba było wziąć wiejadło, czyli coś w rodzaju tak jakby łopaty albo takiego koszyka i to się podrzucało, kiedy wiatr wiał. I plewy odlatywały, a ziarno spadało na ziemię. Czyli był przeprowadzany taki proces tłuczenia trochę i później spalania tego, tego, co nie było potrzebne. I kiedy Jan mówi o Chrystusie, to daje taki obraz. Czyli tak jakby trochę chciał powiedzieć dwie rzeczy. Żeby być zanurzonym w, w Ducha Świętego, to potrzeba przejść przez y, oczyszczenie z takich rzeczy, które są w nas y, pomieszane w tym pierwszym okresie. Nie? Że ja sobie dopuszczam różne jakieś takie grzeszki, różne takie przekręty i tak dalej. I on mówi, jakby, jak przyjdzie Chrystus, to cię tak obije trochę, potłucze, po to, żeby cię, cię oczyścić. Żeby, żeby zostało samo w tobie to, co żywe, prawdziwe, piękne. Ten proces. Więc zwróć, no zastanówcie się, jakby, czy nie unikacie na przykład takiego, takiego procesu w was, który być może teraz jest. Ale co ciekawsze jest, do czego ten proces ma prowadzić. On ma prowadzić do tego, że Chrystus w pewnym momencie dla pewnych ludzi zostanie przyjęty na tyle, że to będą ludzie z ognia i ducha. Z ducha, czyli z, z duchem, świadomością, głębokim zjednoczeniem z Bogiem, że oni będą wiedzieli, że, że Bóg na przykład mnie tu zaprasza, zrób to, zrób tamto. I inspiruje mnie tak, że ja czuję, że na przykład Bóg ciągnie mnie do jakiejś idei, do zrobienia czegoś, do jakiejś konkretnej osoby, że to są ludzie zjednoczeni z Bogiem i pełni ognia. Ognia takiego, wiecie, nie, znacie takich ludzi charyzmatycznych, którzy jak mówią, to tak pociągają za sobą, albo jak coś robią, to, to jest to takie rzeczowe, konkretne, jakby po prostu widać, że tam coś się dzieje. Nie? Więc chrześcijaństwo to nie jest Jan, chrześcijaństwo to nie jest to, że mam być w porządku mniej więcej i no i właściwie to o to w tym wszystkim chodzi. Chrześcijaństwo to jest ogień i duch, siła, jednoznaczność, bardzo konkretny kierunek i taka prostolinijność w tym, co się robi. I żeby to było, to trzeba pozwolić sobie na to oczyszczenie i no wiecie, no mówiąc wprost, że jakby no nie można sobie mówić, że a jakoś tam jest, żyje się w jakimś takim pokracznym, głupim związku, gdzie wiadomo, że to jakby coś jest, no i no to właściwie Pan Bóg jest miłosierny. Oczyszczenie musi przyjść jakieś, nie? Może ktoś sobie po prostu, nie wiem, tam jakoś popija i przemocowo stosuje wobec rodziny i się wydaje, że jakby mogę do kościoła chodzić, jak pójdę w niedzielę i będę pobożnym ojcem, to, to, to wtedy wszystko będzie dobrze, nie? Albo jakby mnóstwo różnych rzeczy może być, które, wiecie, pozwalamy sobie w życiu na to, nie? I, i jak na to, co sobie pozwalasz w życiu, na złe rzeczy, to nie wydarzy się ogień i duch. Nie wydarzy się. Ale może się wydarzyć, jeśli pozwolisz sobie na to oczyszczenie i wtedy będzie Chrystus. Będzie siła, będzie ogień, będzie takie jednoznaczne pójście za, za chrześcijaństwem. A więc Jan to jeszcze nie jest Chrystus. Życie po Janowemu, że robię w porządku takie podstawowe rzeczy, troszczę się o swoją rodzinę, czyli spełniam takie zwykłe ludzkie powinności. Nie jestem bandytą, nie jestem człowiekiem bardzo wybitnie złym. No to nie oszukujmy się, to nie jest chrześcijaństwo jeszcze. To jest może przedpole chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo to jest to, co przynosi Jezus, że musisz żyć, musisz, że masz szansę żyć według ducha i ognia. Być ogniem takim, że jak ludzie na ciebie patrzą, to widzą, no coś w tym człowieku jest, że on sięga głębiej. Ale żeby to było, to właśnie ten etap oczyszczenia jest po to, żeby tego ognia, to co we mnie jest drobnie, może złe, nie gasiło. Można sobie pozwalać, wiecie, na jakieś takie, no tak na pozór w porządku rzeczy jakieś takie, albo takie neutralne gdzieś, ale mam jakąś intuicję, że to jest złe. Albo że to mi nie służy. Albo że to coś gasi we mnie. Hmm? No i pomyślcie sobie, co, co u was coś takiego właśnie jest. To, co proponuje Chrystus, no to bycie człowiekiem ognia właśnie, bycie człowiekiem siły, bycie, byciem człowiekiem takim przecinakiem, który przechodzi przez społeczeństwo i życie i pociąga za sobą ludzi i, i jest, wiecie, z, no taki jednoznaczny i silny. To jest ten pociąg. A to wymieszanie tak naprawdę, trochę złego, trochę dobrego, to powoduje, że jesteśmy nijacy i tak naprawdę mnóstwo siły i energii tracimy na takie trochę tak, trochę tak, sami nie wiemy. I się przyzwyczajamy do tego stanu, nie? Trzeba przejść przez coś takiego, co nas z różnych złych rzeczy oczyści, ale też nas oczyści z, z naszych yy, wyobrażeń, naszych ambicji, naszego rozbudowanego ego i pomysłów na to, jak pewne rzeczy ma wyglądać. Nie? Siła i duch One bardzo mocno są związane, ta siła i duch w Ewangelii, w chrześcijaństwie z takim, wiecie, że, że ja nie jestem motorem swojego życia, tylko że ja biegnę za kimś, kto prze, przede mną to powietrze roz, rozrzuca, nie? Ja mogę biec lekko, że jakby ja się podłączam do jakiejś większej siły niż ja. I stąd ci ludzie mają taką siłę, nie? Że to oni nie wyprodukowują to z siebie, nie? Tylko no, podłączają się do jakiegoś większego frontu i są, y, są członkami czegoś większego niż oni sami. Oni nie spalają swojej energii, nie? Oni żyją kosztem boskiej energii. Ale żeby to się mogło wydarzyć, to trzeba właśnie ten etap taki przejść. Jesteśmy w takim etapie przygotowania na Boże Narodzenie i zwróćcie uwagę teraz przed tym Bożym Narodzeniem może też na taki element, który was gasi, który was zabija, który was ściąga na dół, który was odciąga od ducha. Może miałeś takie sytuacje w życiu, że żyłeś bliżej ducha, bliżej zrozumienia, zjednoczenia z Bogiem i tak dalej i zacząłeś robić jakieś takie rzeczy, które cię od tego odłączyły, zgasiły ten ogień. I może to nie były bardzo złe rzeczy, ale taki efekt był, nie? Czyli to znaczy, że to nie służyło ci. No to na medytacji, moi drodzy, będę chciał zwrócić uwagę waszą na to, co gasi naszego ducha, żeby on płonął i był silny. Nie w taki sposób nagrzany emocjonalnie, tylko w taki sposób realnej siły w nas. Bardzo wam dziękuję. Do usłyszenia jutro. Oczywiście zapraszam do wymiany tego, co wy myślicie na temat tej Ewangelii i zbieramy subskrypcje, żeby ten kanał urósł i żeby więcej osób mogło to oglądać, więc bardzo dziękuję za wszystkie suby. Do zobaczenia. No i moi drodzy, pamiętajcie o skupieniu z ojcem Darkiem. Nadzieja bardzo ważna jest w życiu.